I wiadomo, da się teoretycznie odłożyć 1 000 000 złotych na etacie, ale musiałaby być to wybitnie trudna i wymagająca praca typu pilot samolotu, chirurg czy nurek spawacz i przy tym tak czy tak musiałbyś czekać na ten milion z kilkadziesiąt lat. Zresztą spójrz na dowolnego milionera. Praktycznie zawsze, ale to zawsze stoi za tym jakiś biznes, mniejszy czy większy. Ale będę z tobą szczery, sam biznes to nie jest wszystko. Pytanie brzmi, czy ten biznes oprócz pieniędzy da ci też wolność? Bo co z tego, że będziesz zarabiał miliony, skoro twój dzień nie będzie się niczym różnił od przeciętnego etatowca. 12 godzin pracy, poza nią ciągły stres i myśl o biznesie, a co za tym idzie brak wolności, zdrowia i satysfakcji, co w zasadzie powinno być celem, dla którego chcesz zarobić milion. Dlatego z perspektywy osoby, która już zarobiła pierwszy milion, korzystając przy tym z życia, mogę ci powiedzieć wprost.